Dzień dobry, tutaj Krecik, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w OpenTTD. Dawno mnie nie było, więc na początek troszeczkę opowiem, co się ogólnie działo, gdzie ja byłem, dlaczego i jakie wrażenia z tego. Na początek między 31 lipca a 10 sierpnia byłem na kolonii, było fajnie i tyle. 20, jakiego 20? 11 sierpnia to, jak wiecie, była ta słynna burza. Właśnie jak wracaliśmy z tej kolonii, to również po drodze załapaliśmy burzę. Przez 2 godziny non-stop grzmiało wokół nas. Znaczy tego nie było słychać, ale było widać pioruny, że co chwilę dookoła nas się błyskało, ale tylko przez chwilę lało. Owszem, mocno lało, ale tylko przez 5 minut tej podróży. Ważne. Potem była właśnie ta burza, co przeszła 11 sierpnia. Z racji tego, że mieszkam na Dolnym Śląsku, to tak za bardzo we mnie nie uderzyło. W ogóle jeszcze tak to się uchowałem przed tym, bo i tak to przeszło bokiem. Znaczy główna część przeszła bokiem, ta najgroźniejsza na Dolnym Śląsku. Ale jednak i tak uderzyło, i tak były pioruny. Kilka, kilka razy walnęło tuż obok domu. No jakieś takie w promieniu 100 metrów, bo mieszkam obok pól. I podejrzewam, że właśnie w nie uderzyło. Albo w drzewa rosnące na tych polach, albo w drzewa obok tych pól. Ważne, wiadomo, o co chodzi. Więc lało też bardzo mocno, nie wiało jakoś mocno. Najbardziej to wiało w Elblągu, tam słyszałem, że 157 km na godzinę, gdzieś tak około. Więc bardzo silny wiatr, niemal huraganowy. A chyba 15, nie wiem dokładnie, który to był dzień, chyba 15, to wyjechałem do Hiszpanii. Na tydzień, załapałem się na zachód słońca. Były tam codziennie, tylko że raz napadło nas kalima, czyli takie zjawisko, które powoduje, że piasek się nawiewa z Sahary, bo Gran Canaria, byliśmy na Gran Canarii, a to jest obok Afryki. Ta sama szerokość geograficzna, tak? Szerokość? Tak, szerokość chyba. Jak się pomyliłem, to przepraszam. No i właśnie nawiewało ten piasek, więc te zachody słońca nie były takie spektakularne. Ale raz się załapaliśmy na ten zachód słońca, jak było zaćmienie. W Stanach Zjednoczonych było całkowite, w Polsce nie było ono w ogóle widoczne, jednak w Hiszpanii było ono częściowo. Jeszcze się załapaliśmy na zamachy. Nie muszę mówić jakie. Aż straszna tragedia. A Charlie Hebdo sobie robi z tego różnicę. Prosi się o kolejny incydent. Oczywiście to nie był incydent, tylko... <laughs> Nieważne, dobra, nieważne. Ja nie uważam, że to jest incydent. Dobra, nieważne. Więc nie ma kompletnie żadnego planu na to, co by tu zrobić jeszcze. Tak naprawdę Naprawdę, właśnie nie wiem, co tutaj robić, nie mam żadnego planu na odcinek, po prostu wróciłem i tyle. No i nie wiem, będę albo rozbudowywał drogi, jakoś tam, nie wiem, sieć przystanków po miastach będę robił, to będę gadał właśnie na przykład, nie wiem, o czym będę gadał, o czymś na pewno będę gadał. Na przykład o tym, jak się ostatnio Minecraft rozwinął, znaczy, że ten mój save. Ten save się właśnie bardzo rozwinął. Powstał domek już, powstało duże pole uprawne wokół tego domku. Znalazłem wioskę, w ogóle dwa razy zginąłem. Raz od potworów, a drugi raz chciałem sobie polatać nad światem, znaczy chciałem sobie odkrywać świat, ale się zgubiłem, więc chciałem jakoś, więc sobie włączyłem Creative'a, żeby wiedzieć jakoś, jak tam dojechać, znaczy jak dojechać. Żebym odnalazł swój domek, niestety poleciałem nie w tą stronę, co trzeba, więc dotarłem do wioski. No, tam zapamiętałem koordynaty. Teraz, niech to, coś z tym mostem się nie da zrobić. O, tutaj można. W każdym razie właśnie zapisałem sobie koordynaty tej wioski, tam później poprowadziłem drogę. Niestety nie mogłem jakoś tam dojechać do tego... Nie mogłem dojechać do domku, znaczy nie dojechać, tylko dolecieć. A potem chciałem sobie tryb widza uaktywnić, taki, że się o wiele szybciej leci, jesteś taki niewidzialny jakoś tak, bo jak już mówiłem, gram na Minecrafcie Premium. Znaczy nie, nie mówiłem tylko, ale mam Minecrafta Premium, to już można powiedzieć. No i no jak właśnie to pomyliłem to z trybem przygodowym, ten adventure, a że to jest taki survival, tylko że do różnych mapek, to oczywiście się zabiłem. Straciłem swoje rzeczy, ale ponieważ to było przez to, że chciałem sobie polatać, czyli przez to, czego nie powinienem dopuścić, no to postanowiłem sobie po prostu sklonować w miarę ekwipunek tak, jaki był. Oczywiście z uszkodzeniami również, a nawet i bardziej za karę. No i domek już powstał. Powstała również droga do tej wioski. Nie jest ona jeszcze oświetlona, ale będę teraz ją oświetlał. Tak naprawdę skończyłem tę drogę dzisiaj, w tle sobie jakąś tam muzykę słuchałem. Fajnie się nawet to budowało. Wyzbyłem się wszystkiego kobla, więc musiałem specjalnie iść do kopalni, żeby nakopać. Znalazłem szmaragdy, dwa, znaczy jedną rudę jeszcze nie wykopałem, będzie na odcinek. No a druga, no to już została wykopana, bo co ja mam czekać, aż będzie Minecraft, czyli za tydzień. W ogóle wkrótce szkoła, nie wiem, jak to teraz będzie z tym nagrywaniem. Podejrzewam, że jak w zeszłym roku, tylko że... Oj, nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to będzie. Mam nadzieję, że to się jakoś potoczy bardzo fajnie, no że... <laughs> W ogóle słyszałem, że teraz historia ma być bardziej patriotyczna, czyli że więcej będzie o różnych tam dokonaniach, na przykład Westerplatte, że będzie więcej o tym. Ciekawe, czy będzie poruszony temat o tym, że tam siłą było przymuszone, żeby walczyć z Niemcami, bo niektórzy chcieli kapitulować, ale dowódca powiedział, że inaczej wszystkich rozstrzela, jak się nie zgodzą na dalszą walkę. To właśnie pamiętam, że <clears throat> są na to dowody historyczne. W ogóle są takie zamieszanie w tej historii, że ponoć Lech Wałęsa okazał się TW Bolkiem. Już sam nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale z tego co widzę, to chyba już zostało to potwierdzone. Ale nie jestem pewny, więc sobie ręki nie dam uciąć. No i jeszcze ten Smoleńsk teraz chcą potwierdzić, że to był zamach. Czy to był zamach? Zobaczymy wkrótce. Ale o polityce już nie gadam, nie chcę gadać o polityce, chcę gadać o czymś przyjemniejszym. Właśnie, Funny Moments. Funny Moments okazało się być wypuszczone nieco szybciej niż się spodziewałem, ze względu na to, że dostałem szybciej potwierdzenie, że mogę upublicznić ten filmik. Ogólnie no wszystko trochę nieco lepiej poleciało w innym kierunku, więc no szybciej niż się spodziewałem. No i udostępniłem szybciej. Obecnie jest jakieś 8,5 tysiąca wyświetleń, dokładnie nie wiem, bo nie sprawdzałem jeszcze. Ale no, Funny Moments powstało, zdobyło jakąś tam popularność. 8,5 tysiąca, dosyć dobre oceny. Oczywiście jest parę łapek w dół, no bo wiadomo, nie. Film bez łapek w dół to jest jak żołnierz bez karabinu albo uczeń bez jedynki. Jak to mówią. Dobra, tutaj właśnie robimy kolejny przystanek. Tak naprawdę ja nie wiem co robić, więc po prostu będę rozbudował sieć kolejową, a tak naprawdę będę teraz przede wszystkim gadał. Tam już na następny raczej będę miał jakiś plan o 2017 rok. Czekam na 31 sierpnia, bo dzisiaj jest 31 sierpnia właśnie. Teraz będzie na chwilę OBS, dobra. <laughs> Tylko tak na chwilę. No i jeśli chodzi o Funny Moments kolejne, jakie będą, to na pewno coś kiedyś jeszcze będzie, być może z mojego kanału, bo jak na razie nic jeszcze ode mnie nie ma, ponieważ u mnie za dużo śmiesznych rzeczy jeszcze też nie ma. Więc postanowiłem zrobić, o, jest 31 sierpnia, <laughs> znaczy już był. Dobra, bo jeszcze... Co to za samochód? A, dobra, autobus, bo stąd ma. Ale fajne miasto, 190 mieszkańców.
Więc na pewno kiedyś jeszcze postanowię się taki film. W ogóle swego czasu myślałem, żeby zrobić film, który jest jakby z gatunku gameplay commentary, czyli że jest tam w tle jakaś gra, ja sobie coś tam komentuję jakiś film, zazwyczaj w sposób parodiowany. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to sobie pooglądajcie, a nie wiem. <laughs> A w ogóle co ja teraz ogólnie robiłem, tak kiedy miałem właśnie czas wolny? Przede wszystkim nadrabiałem gówniane creepypasty. <laughs> Wczoraj sobie obejrzałem kreskówkę o Beatlesach, co to tam było? Nagle nie wiadomo skąd się pojawiła twarz Hitlera w wymiocinach, które były wypełnione surowym mięsem. Więc kawałku surowego mięsa ułożyła się twarz Hitlera i reakcja tej osoby, która to czytała, była bezcenna. W ogóle ostatnio kreator filmów YouTube zostaje usunięty. No wkrótce zostanie usunięty, więc moje narzędzie pracy zostanie usunięte. Bardzo szkoda. Ale no, jest dobra wiadomość. Prawdopodobnie znalazłem alternatywę do tego, mianowicie program Matchet Lite, czy tam Live, jakoś tak. No po prostu te same funkcje co kreator filmów YouTube. Na razie uważam, że żadna Camtasia czy Sony Vegas nie są mi potrzebne. Więc po co mam się wysilać z piraceniem tego wszystkiego? Znaczy nie, ja piracić tego nie zamierzam, po prostu nie chcę wydawać pieniędzy. Na przykład teraz zbieram na Overwatcha. Więc ja wolę jednak dozbierać na tego Overwatcha, niż nagle wydawać z tego, nie wiem, 90 zł, tylko dlatego, żeby mieć czym montować filmy, które i tak będą bez sensu, bo obecnie no, nie mam jeszcze za bardzo umiejętności montowania. Zanim bym rzeczywiście zaczął montować, to trochę by to czasu zajęło. Więc no póki co filmów z większym montowaniem nie będzie. Oczywiście z czasem na pewno się jakieś pojawią, bo się dokształcę, znajdę jakiś lepszy program, może w końcu zainwestuję w sprzęt. Ale póki co uważam, że nie ma sensu. Kiedy indziej, ale nie teraz. Więc kolejne przystanki teraz buduję. Jakie Slatham? Nie, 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 ja nie chcę żadnego Slatham, usuń. Reston głównej i Bardington. No. Tutaj dwa autobusy, bo patrzcie, jaka to mała mieścina. Niech jeżdżą. I zarabiają na moją firmę. Kobieta Industries, przypomnę. A powiem wam szczerze, że znowu mi się zachciało budowania miasta w Minecrafcie. Pamiętam, jak kilka razy próbowałem, ale potem mnie dopadły lagi, ale to dlatego, że tam trochę namieszałem w ustawieniach w komputerze, jakoś to się rozregulowało. Teraz znowu ta wydajność nieco podskoczyła, oczywiście dalej są ściny, ale no na pewno wiele mniejsze niż wcześniej.
Więc są o wiele mniejsze właśnie ściny teraz i myślałem, żeby wrócić do tej serii, żeby zacząć jakieś tam budowanie domków, potem jakieś tam bloki mieszkalne, basen. Może wtedy bym się dokurował, albo nie. Nie, na tej serii survivalowej zrobię takie coś. Tam się zrobi właśnie jakieś tam miasto i to będzie moje Minecraft Survival. Nie, jakie Minecraft Survival? Minecraft budowa miasta. <laughs> Tu się zrobi jakiś most, bo żeby nie było zbyt długie, no to tutaj tak się skrót. No i więc domek został skończony, wioska oczywiście będzie rozbudowywana, ta o której mówiłem jednak i oraz zostanie poprawiona, bo jest trochę dziwacznie wygenerowana. Tuż obok wzgórza, więc wypadałoby tam coś dorobić jeszcze, żeby na przykład, nie wiem, to wzgórze trochę rozorać. Nie wiem, czy takie słowo istnieje jako rozorać. No rozkopać, żeby to nie była góra. Jak to już nie będzie góra, no to wiadomo, że tam już się postawia jakieś domki. Oczywiście cała wioska zostanie ogrodzona. Obecnie gram na pokojowym ze względu właśnie na to, że robiłem tą drogę, tam robiłem pole. Czyli takie typowe budowlanie, chcę się użerać z potworami. Oczywiście tam z czasem na pewno włączę te potwory. W końcu... O, jeszcze jedna rzecz. Mam konia tam. Mam konia, niestety zbroi nie ma, bo nie można wyłowić, a mam wyłączone potwory. Także nie wiem, wezmę 5 diamentów i wełnę, bo taki był kiedyś crafting diamentowej zbroi. Końskie wrzucę do lawy, a potem sobie szczytuję zbroję, żeby było, że ja sobie skraftowałem. <laughs> Tak w sumie tak też można. Chyba. No i tutaj jeszcze jakieś właśnie zobaczymy, to wsiąknie tego. Ile tylko to już? O, 46 ton chleba. Jakiego chleba? Węgla? Jakiego chleba? Kopalnia chleba, no to musi być piękne. Właśnie patentowałem kopalnię chleba. Kurczę, gdyby były kopalnie chleba, to Polska byłaby potentatem na rynku. <laughs> Ile to zarobi na tym węglu? 4200 zł. No nieźle. Farma, właśnie może z tej farmy coś się do jakiejś fabryki pociągnie. No tu mamy dwie farmy, właśnie. Ja mam taki save na tablecie, to tam właśnie mam taką zaoraną samochodami tą fabrykę, tam takie korki są. <laughs> Naprawdę tam trzeba było <clears throat> <clears throat> no, nie mogę się wysłowić. Trzeba było pokombinować, jak w City Skylines normalnie z tym systemem drogowym. <laughs> Właśnie, jak będę miał lepszy komputer kiedyś, to może wtedy nagram City Skylines. O, Slonfield już akceptuje towary.
Slandfield. No, Slandfield. Może tutaj się pociągnie jakieś towary, o ile gdzieś mamy jeszcze wolne miejsce z towarami, że... Tu są dwie fabryki. Właśnie, pole naftowe. Gdzieś tutaj powinna być rafineria chyba. Nie, bo jesteśmy na środku mapy. Patrzcie, jakie to jest zaorane tymi nazwami miast. Właśnie, ile to jest tych miast? Perry, nie chcę pocztówki Perry. Gdzie to jest? Perry, jak się to mówi? Perry? Nie wiem. <laughs> Nie znam się na imionach angielskich, nie mieszkam w Anglii. Tutaj gdzieś powinno... O, lista miast. Populacja świata, jak widać, potężna. No, na pewno Patrzcie, ile tego tutaj jest. Wowód. To jest jakoś blisko. One Hill City. Ta, takie city, że ma 334 mieszkańców. Już niektóre wioski mają więcej niż takie city. <laughs> Dobra, gdzie to jest? No, daleko do tej krawędzi mapy. Gdzie ja to mam? No, szlak. Poczekajcie, zrobimy tak. Może, o, zrobimy tak. O, proszę. Tutaj, o. Stąd to jest Toddingbury do Burning Head Cross Podlesie. O, proszę. Nasycona linia, jak widać dużo pociągów tędy jeździ. Znaczy nie jeździ dużo pociągów, tylko duży ruch jest. No i bardzo dobrze. Gdzieś tu jeszcze jest takie nasycone. O, tutaj chyba nawet i przeładowany jest. <laughs> To jest nasycony. No i bardzo dobrze. Towary, węgiel, zboże, żywiec. O właśnie. Uuu, to już mam taką siedzibę. <laughs> O. Proszę, mamy nawet specjalną prywatną drogę. O, i mniej więcej ten domek wygląda jak ten kościół. Ma podobny układ, tylko że ta nawa boczna jest na środku, nie ma wieży kościelnej, tylko jest strych i nie ma kopalni żadnych tych i nie ma nagrobków. Wokół tego kościoła, czyli naszego domku, znaczy mojego domku, są pola uprawne podzielone na cztery części. W jednej jest pszenica, w drugiej ziemniaki, marchewka i buraki. Niedawno marchew i buraki doszły z wioski. Dobra, w sumie nie chcę was zanudzać, macie inne rzeczy do roboty niż słuchanie mojego biadolenia i patrzenia, jak 16-pikselowe samochody, nie wiem ile to ma pikseli, uznamy, że 16, jeżdżą sobie po pikselowych drogach, rozwożąc pikselowy węgiel, czy tam chleb, no kopalnia chleba.
No, to już mam materiał na Funny Moments. W ogóle jak grałem, to nazwałem pole marchewek polami skarpetek. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. O, i jeszcze jeden plan, powstanie arena kiedyś. Jak tylko ogarnę się w budowaniu, to powstanie arena. Bo tam w górach jest taka, wręcz, tam jest taki łuk wręcz. Nie triumfalny, ale coś taki łuk trochę zaokrąglony, ponieważ jest już trochę oczywiście robiony bardziej naturalnie. To nie jest budowla cywilizacyjna. O. Nie wiem, dopiero zamierzam ucywilizować na opuszczoną arenę. Gdzie na środku będzie portal do Netheru prawdopodobnie. Ale to takie plany co do tam moich przyszłych działań, ale jak już mówiłem, nie chcecie słuchać mojego biadolenia, pewnie na pewno. Więc ja się z wami żegnam. Teraz popodziwiacie sobie moje okienko OBS-a. Jak widać, nagrywam 18 minut, więc filmik powinien się przesłać bardzo szybko. I jeszcze jedna informacja na sam koniec, czy byście chcieli, żebym kiedyś w odmętach czasu dalekich nagrał cover jakiś. Myślałem, żeby nagrać cover, ale nie wiem, czy jest tego sens. Szczególnie, że mój głos nie jest chyba jeszcze jakiś tam dobry, choć w sumie. Kilka razy już śpiewałem do siebie i wydawało mi się, że śpiewam dobrze, ale co to słuchać samego siebie. Potem przychodzi właśnie taki koleś do Idola i mamy takie Gdyby My Heart. Wpiszcie. Idol ukryty talent. Co tam? Pierwsza osoba to jest właśnie Gdyby My Heart. No pięknie śpiewa, bardzo pięknie. Nieważne, ja się z wami żegnam, dziękuję za obejrzenie filmiku i słuchanie mojego biadolenia. Zaraz zobaczycie moje outro po raz kolejny, w ogóle nie wiem, jak to będzie z tymi outromi, kiedy ten kreator filmów YouTube się skończy. Ale ja kończę nagrywanie, do widzenia, trzymajcie się, cześć.